Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj jest 23 maj, środa. Jestem drugi dzień na nęceniu. Stwierdziłem dzisiaj, że przejdę sobie na drugą stronę łowiska i będę nęcił z łopatki, nie tak jak robiłem to na wcześniejszym filmie, czyli z łódki. Tylko stwierdziłem, że sobie rozsieję tak bardziej łopatką. Jednak łódka bardziej punktowo sypie kukurydzę. Tylko tak, jest jeden problem. Nie wziąłem sobie długich spodni, a jest tutaj bardzo dużo pokrzyw. I teoretycznie teraz się zastanawiam, co zrobić i jak podejść pod łowisko. I teraz tak, pokażę Wam za chwileczkę, pokażę Wam się mapka, w którym miejscu będę dokładnie nęcił. W tym miejscu jestem, na drugiej stronie łowiska. Pokażę Wam, gdzie muszę dojść. Muszę dojść pod to drzewo, dokładnie po prawej stronie. A niestety tutaj wszędzie są pokrzywy. Będę szukał drogi jakiejś wydeptanej przez wędkarzy. Widziałem na telefonie, na Google Maps, że jest tutaj jakaś ścieżka z boku. Zobaczymy, na ile to dobrze pokazało, no i na ile to jest teraz zarośnięte, więc melduję się za chwilkę, zobaczymy, czy podeszłem pod łowisko. Jak widać, doszłem. Nogi mam tak poparzone, że nawet nie chcę nawet o nich mówić. Doszłem dokładnie pod samą wodę. Tutaj, gdzie będę łowił, gdzie będę nęcił. Teraz lepiej troszeczkę widzę z tej strony. Wcześniej łódką pływałem i tylko z sondą. Teraz widzę, że są tu też lilie wodne. Tak to wygląda.
No i co? Zabieram się za nęcenie i uciekam stąd. Szczerze powiem, nie wiem, jak ja tutaj przejdę. Będzie strasznie ciężko, no ale jak już weszłem, no to już jakoś muszę wyjść też. No i co? Widzimy się pewnie za chwilkę. Jeszcze parę słów o zanęcie, czym będę dzisiaj sypał. Oczywiście jest to w większej mierze kukurydza, oczywiście z konopią. No i tym razem stwierdziłem, że leciutko ją zadipuję boosterem o smaku truskawkowym. Bardzo ładnie to, naprawdę dałem troszeczkę boostera, na górę polałem, zostawiłem tak gdzieś na godzinę, żeby to wszystko osiadło, przeszło przez warstwy kukurydzy z konopią. Bardzo ładnie to pachnie. No i co? No i nęcimy.
Nęcenie skończone, całe wiadro poszło. No i co? W sumie dzisiaj już chyba tyle. Melduję się jutro.